Przestań, to jest nielegalne, nie wolno tak robić.
Nie twoja sprawa!
Pośpieszcie się, oni już tu są.
Czy pani uratuje moją mamę?
Właśnie miałam najtrudniejszy telefon w mojej dotychczasowej pracy.
Wróciła akcja serca.
Był pochmurny poranek.
Wściekły. Chodź zobacz, jaka dziewczyna do mnie napisała.
Pokaż.
Jakaś Sasza zaprosiła mnie dzisiaj do klubu.
Pokaż.
Zobacz.
Ale laska. Ty to masz szczęście. Ten biały to ma jednak szczęście. Ale miałem wrażenie, że gdzieś już tą dziewczynę widziałem. Tylko nie mogę sobie przypomnieć gdzie.
Wściekły? To co, wybierzesz się ze mną dzisiaj do tego klubu?
Wiesz co, mam lepszy pomysł.
Lepszy od tego?
Co ty na to, żebyśmy strzelili kilka partyjek w PUBG? Dupa nie zając, nie ucieknie.
Brzmi świetnie, przekonałeś mnie.
Wybornie.
Dziś miałem ochotę wyjść do klubu, w końcu jest piątek, chciałem odreagować ciężki tydzień, ale pomysł wściekłego naprawdę mi się spodobał. Ja już jestem gotowy.
Jeszcze chwileczkę. Dzisiaj to chyba idę na rekord. Tak mi dobrze idzie.
Kurczę, mam tego dosyć, ciągle przegrywam jako pierwszy.
Haha, frajer, co on sobie myślał?
Nie mogłem uwierzyć w to, co zobaczyłem. I ten pendrive w komputerze. Wszystko wskazywało na to, że używa jakichś zewnętrznych programów, które pomagają mu wygrać. To by tłumaczyło, dlaczego ja tak szybko umierałem. Nie mogłem tego tak zostawić, musiałem działać.
Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego swój dyżur pełnił operator Łukasz Dankowski. To on przyjął zgłoszenie.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator 48, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry. Z tej strony Biały, mieszkam na ulicy Samotnej 3, mieszkania 14. Chciałbym zgłosić przestępstwo. Najprawdopodobniej mamy do czynienia z oszustem w PUGB.
Czy oszust przebywa nadal u państwa w mieszkaniu?
Tak, przebywa w mieszkaniu i już jest w ostatniej trzydziestce.
Skąd pani wie, że to oszust?
Ma takie dziwne znaczki pokazujące mu przeciwników oraz wszystkie przedmioty, gdzie leżą.
To jeszcze nie wskazuje na oszusta.
W dodatku on nie ma żadnych wartościowych skinów. Same takie najtańsze ubrania.
Może są jakieś powody, dlaczego tak się ubrał?
Nie ma żadnych...
Wysyłam do państwa policję.
Ale on się już zbliża do końcówki. Nie mogę na to pozwolić.
Co, proszę zaczekać.
Ty draniu, wiem, co robisz!
Idź stąd, nigdy nie odbierz tego zwycięstwa.
Przestań, to jest nielegalne! Nie wolno tak robić!
Nie twoja sprawa!
Co tam się dzieje? Halo, czy wszystko w porządku?
A, co ty zrobiłeś? Jak tak mogłeś? Nie wiem, czy teraz wygram. A, coś ty mi zrobił. Załatwił cię jak tych frajerów w PUBG.
Policja już jest w drodze, nie wywiniesz się tym razem!
Zniszczę cię za to, frajerze!
Zostaw mnie!
Stój, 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 policja! Zostaw go! Na glebę! Nie ruszaj się! Cokolwiek powiesz, zostanie wykorzystane przeciwko tobie. Kurde, zgubiłem kajdanki. Ma pan jakiś sznur albo coś, żeby go związać?
Już szukam.
O!
Żona zachwalała.
Bardzo dobre, bardzo dobre. Koledzy z pana celu cieszą się, jak zobaczył tą bransoletkę. Tego oszusta śledziliśmy już od bardzo dawna, ale w końcu udało nam się zebrać odpowiednie dowody, żeby postawić mu zarzuty. Zostanie teraz przewieziony do aresztu do Siedlec. Jest to już drugi tego typu przypadek w naszym kraju. Pierwszym złapanym oszustem był Paweł Lehman, znany jako Lech, który cheatował w grze Fortnite. Uniknął on jednak kary, bo została za niego wpłacona kaucja przez Piotra Skowierskiego, znanego jako Izak.
Staram się już nie wracać myślami do tego, co miało miejsce, jednak Wściekły był moim bratem, zanim dowiedziałem się, że jest zwykłym oszustem w PlayerUnknown. Dlatego te i pewnie kolejne święta będą trochę smutniejsze od tych wszystkich poprzednich, ale jest to niewielka cena za to, jak teraz świetnie mi się gra w PlayerUnknown. Czuję, że tych cheaterów jest coraz mniej, a ja pochwalę się, nawet udało mi się dostać do pierwszej dziesiątki.